No to już wiemy, że Subway jest drogi i da wam w cenie 40 zł kanapki, a normalnie za 8 zł na promocji se możecie obiad kupić. Więc polecam obiad zamiast kanapki. Natomiast jeszcze mam taką refleksję, bo często mnie ludzie pytali, czemu ja nie jem zieleniny, nie jem liści i tak dalej. No z wyjątkiem kapusty na przykład. No właśnie zielone jest niedojrzałe, więc normalnie trzeba poczekać. Na przykład jabłko czy pomidor jak jest czerwony, to dopiero jest zdatny do jedzenia. A poza tym wegetarianie nie jedzą trawy czy zieleni, zielonego. Lepsze są owoce, warzywa, nasiona, które nie są zielone. Na przykład nie zjadacie liści jabłonki, tylko jabłka. Nie jecie drewna jabłonki, tylko jabłka. Do tego na przykład tam sałata zielona nie ma żadnych wartości odżywczych, ma tylko w sobie dużo azotynów, azotanów, różnych tam środków, którym się ją sztucznie w szklarniach pędzi, hoduje, żeby wyrosła, więc i tak się nie najecie sałatą, więc lepsza jest soczewica na przykład. Tutaj na przykład mamy placek dyniowy, babkę ziemniaczaną, tym razem wersja z groszkiem, a nie ze skwarkami, bywa z pieczarkami. Makaron z pieczarkami jest za to dzisiaj i z kukurydzą. No. Także polecam wege, zdrowie, szczęście, bez uzależnień i bez chorób, też psychicznych. <laughs>